Siemanko. Social media w branży fitness czekały na to, myślę, że przez kilka dobrych lat. Mianowicie bezpłatne prowadzenie online w moich wszystkich social mediach, czyli na TikToku, Instagramie oraz YouTubie. Od dnia dzisiejszego przez calusieńki rok będę wstawiał materiały dla osób początkujących dotyczące właśnie Twoich początków na siłowni, Twojego pierwszego roku. Będę Wam wszystko tłumaczył krok po kroku i będę dostosowywał informacje do Waszego stanu, jeżeli chodzi o sylwetkę oraz zdrowie, jakieś problemy, więc tutaj ten projekt będę prowadził z Wami. Komentujcie, piszcie, z czym się borykacie, jakie macie problemy, jakie macie mankamenty, ponieważ ten rok jest właśnie dla Was. Zaczynamy i zostaw obserwację, aby nie przegapić żadnego materiału. Opa siedzi i mam nadzieję, że Tobie również będzie się działo. Cześć!